Oto mój pokój w hotelu Mombasa Beach w Kenii. Dzisiaj jest 20 dzień stycznia 2013 roku. Widać takie moskitiery, które się zarzuca, gdy są komary. I jest łóżko podwójne z dostawką. No nic, najważniejsza część to jest oczywiście przyroda, więc pójdę tam, tutaj oczywiście taki kącik. I wychodzimy na balkon, który jest świetnym tarasem z widokiem na ocean spokojny, przepraszam, Ocean Indyjski. I basenik, gra muzyka. Proszę bardzo, jak to ładnie wygląda. Tam z tyłu na redzie stoi jakiś statek, w nocy był widoczny, jak wczoraj przyjechałem. A teraz dzieci pluszczą się w basenie. Wieje fajny, ciepły wietrzyk, jest 31 stopni Celsjusza, więc całkiem przyzwoicie. No i fajny ogród z tropikalną roślinnością. Mombasa Beach Hotel. To kilka białych takich segmentowych budynków. Tam dalej jest restauracja, są bary. A ja mam tutaj taki fajny widoczek na całość. Krzesełka. Jeszcze raz widok na mój pokój. Trochę bałaganu, ale to normalka. No i suszy się tutaj ręcznik, bo już go zdążyłem zamoczyć. A tam fruwają nawet jakieś białe latawce.
Jak widać, temperatura powietrza to przyjemne 31 stopni Celsjusza. Jak na 20 stycznia i Mombasę w Kenii to całkiem przyzwoity wynik. Poniżej jest wilgotność 60 kilka procent. A tutaj suszy się ręcznik. I ponownie widok. 20 stycznia, zwyczajny raj. Nic dodać, nic ująć.